No i witajcie, kochani. No i przyjechałam, jestem na miejscu od wczoraj. No i tak właśnie. Jednak czasami jest warto coś dla siebie zawalczyć, bo zamiast osiemnastu godzin jazdy przyjechałam w dziesięć i pół godziny. Także yy, mogę triumfować. Ja tutaj zmierzam do marketu po jakieś tam zakupy. No, musiałam przejść na drugą stronę. Eee, idę do marketu Famila. Familar. Familar. Pierwszy raz będę tam. No to na pewno jest coś na zasadzie Edeki czy tam Aldika. Wiadomo. No i później Wam puszczę kilka bardzo króciutkich filmików nagrałam podczas jazdy. Zabieraliśmy pasażera z miejscowości Trzebiatów, czyli z Trzebiatowa. Jeden pan wsiadł, ja byłam jako druga pasażerka i kierowca do granicy. Zmienialiśmy się w Berlinie. No i taka trasa to mi odpowiada przez Berlin, a nie kurczę przez <laughs> Gorlitz, tak? No po prostu to, to była paranoja. No i oczywiście podziękowałam yy, w dziale logistyki yy, panu, który załatwił właśnie mi ten transport yy, tutaj, że wszystko poszło zgodnie z planem, jakim ja chciałam, oczekiwałam, tak? Wiecie, jak to jest, raz w balona można czasem się dać zrobić, ale kurka wodna nie cały czas, czy ponownie i tak dalej. To jest sztuka na raz. Dać się zrobić w balona, jak już, nie? No dobra, widzę już ten kompleks sklepów. Zobaczymy, co tam <laughs> się dzieje. No, ja myślę, że to jest właśnie to całe centrum tej mieściny, gdzie ja tutaj przybyłam. No ale nie szkodzi nic. Rower jest na miejscu, ale tam coś, tam coś tam nie działa. No dzisiaj będę patrzeć. Jest moja podopieczna. Sama mieszka, tak jak było powiedziane. No na zakupy dała cicho pięćdziesiąt euro.
Zobaczymy, jak to tam dalej będzie, bo generalnie lodówka pusta, można powiedzieć. Tam takie pierdoły. Ja nie będę jakichś tam starych y, produktów jadła, tak? No i o, widzę tutaj, dobrze mówię, Familar? Nie, Famila, Famila, Famila. Mogli napisać familia, nie? A tu Famila. Nie wiem, co to znaczy Famila. Famila. <laughs> Famila. No dobra, niech będzie Famila. To jest ich całe centrum handlowe. Ja pierniczę. No dobra, miesiąc wytrzymam tak czy inaczej. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Moment. Yy, odnośnie jeszcze podróży, no komfort jazdy yy, dla mnie był zapewniony. Yy, praktycznie sama siedziałam na tym szerokim siedzeniu za kierowcą. Przy oknie, tak jak zawsze chcę. Yy, były przystanki tyle, ile się chciało. Potem yy, na granicy żeśmy zmienili busa. No to tam siedziały trzy panie, ja czwarta i kierowca, więc miejsce też było do wyboru. No podróż bardzo fajna też, kierowca zatrzymywał się tyle, ile trzeba było, nawet sam proponował. No i tak to ja mogę jeździć. Tak właśnie firmy powinny prosperować i być dla, dla klienta yy, uprzejmi i liczyć się z klientami, a nie odwrotnie. No ta firma to mi się jak na razie tfu, tfu odpukać podoba. A, i wsiadałam, uwaga, jako pierwsza. <laughs> Także mogłam się w tym busie położyć. Tak czy inaczej w tym Trzebiatowie ten pan wsiadł. To było podczas drogi do granicy. W połowie drogi zabraliśmy właśnie tego pasażera. No po prostu super, po prostu super. A wolę pochwalić w fakcie już dokonanym, a nie tam, żeby nie mówić nie chwal dnia przed zachodem słońca. No jak już jestem na miejscu, to mogę tą firmę szczerze naprawdę polecić nawet. No dobra, śmigam do tego marketu Famila. Moja podopieczna powiedziała, że mam się nie śpieszyć, bo jest dużo czasu. Coś czuję, że tutaj będzie aż za dużo czasu, to fakt. No dobra, ale o reszcie powiem w następnym chyba filmiku. No chyba, że jak będę wracać, to jeszcze coś tam dopowiem. Idę.
Dobra, słuchajcie, ja już wracam. No, ten sklep jako taki, wiadomo, drożyzna, tak jak wszędzie. Myślę, że tutaj będę kończyć na dzisiaj. Jutro będę nagrywać dalej, powiem Wam, jak to tu wygląda. Na razie kupiłam takie podstawowe produkty, które moim okiem muszą być, a potem zobaczymy, jak to będzie z tym rozliczaniem kasy. Oczywiście paragon wzięłam, nic nie było powiedziane, ale chcę zobaczyć, yy, jakie będzie podejście do tematu. <laughs> No, także trzeba obserwować i trzeba wiedzieć, jak się zachować. Idę patrzeć ten rower, jakiś obiad yy, upichcę, jeżeli w ogóle można nazwać to upichceniem. No ale coś tam zrobię, no bo przecież w końcu trzeba coś jeść, prawda? No, e, oczywiście moja seniorka powiedziała, że ona tak malutko je, że ona prawie nic nie je. A ja mówię, no, no to trudno, ale ja jem. O, proszę bardzo. Schleswig-Holstein. Bus pojechał, a ja sobie idę tutaj tą e, alejką. Na pewno dla rowerzystów. Nawet się nie przyjrzałam, ale to wiadomo, od razu widać gołym okiem. No i na światłach przejdę w lewo i kawałeczek i będę na miejscu. Żadna filozofia. Także do usłyszenia, kochani. Jak macie jakieś pytania, to proszę zadawać w komentarzach. <laughs> Będę wam wszystko mówić. <laughs> No całuski, papa. O, tym busem jechałam. A tutaj po drodze yy, krótko nagrałam miejscowość Trzebiatów. Jedziemy tutaj po następnego pasażera i razem z kierowcą w trójkę jechaliśmy na Berlin do przesiadki. No zwróćcie uwagę, jaka jest różnica na terenie Polski, a jaka jest różnica na terenie Niemiec. O, tu już jesteśmy daleko za Berlinem i jedziemy sobie dalej. Piękne kolory wokół, baranki na niebie. Troszkę fajnej, przyjemnej muzyczki, ale nie cały czas, tylko tak dla uprzyjemnienia podróży.
Ja Nie miała kiedy, nie?
A tutaj wjeżdżamy już do miejscowości Kiel, inaczej Kilonia. Jedna pasażerka już tutaj wysiadała, a po niej wysiadałam ja. No i zaczęła się dyskusja na temat
No kazirodztwo było, nie?
A to mało takich jest?
multikulti. Posłuchajcie sobie.
No i tego później takie łomy wychodzą, nie? No bo przykładowo jak są... Ja się interesuję końmi i przykładowo byłem wujaszka też. Też mu mówiłem, takie e, złe osobniki, agresywne tam, e, no. To eliminuje się takie coś ze stada, nie?
Tak.
No a tutaj no, że tu człowiek tamtego, nie mówię, żeby zabijać, tylko że przykładowo nie pozwolić, żeby się to rozmnażało dalej, nie?
No azyl specjalny zrobić, a nie tam.
Dokładnie. Ja nawet ostatnio tak do znajomej mówiłam, że y, jest tyle takich też y, kobiet chorych, nie?
Przecież.
Że zamiast to, wiesz, za właśnie zabezpieczyć, żeby tam nie rodziły tych dzieci czy coś, nie? To kurwa później po to.
Tak, tak.
No to czy jakieś operacje no są na pewno, nie?
No są.
No.
O, lodziarnia już jest otwarta.
Odwiązują jajniki
Ta.
Lody wpierdalają.
na przykład. Albo tam jakieś pierścionki robią specjalne i że już nie może. Jak te kobiety po, po cesarkach, po trzech, to nie mogą mieć dzieci, no to oni muszą zabezpieczyć to.
Albo jak są też tacy, wiesz,
No i w tej...
a już pika pierdolą.
Rozpędza się z tej Passacie.
Myślałam, że to pika to.
Staniemy, o, zepnij się spokojnie, zdążysz.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po
Tutaj, tak?
No.
prawej stronie.
Tak, tak, to już widzę, że wiem, nie?
A tutaj chcę Wam pokazać. Mam osobną część mieszkalną. Mieszkam niżej. To jest mój pokój. Telewizor gra. Internet działa. No tutaj mam okno jakby na ogródek, ale zrobili tutaj właśnie część mieszkalną jakby w piwnicy. I zobaczcie, jak to wygląda. Mam pokój, osobną łazienkę, osobną kuchnię. Mogę sobie tutaj po prostu mieszkać po swojemu.
O, taki obraz. <laughs> Kury w różnej postaci, grające w golfa. <laughs> Śmieszne. No i tak wygląda mój pokój. Zaraz pokażę Wam łazienkę. Warunki są dobre, nie jest źle. Ciuszki już w szafie, rozpakowałam z torby. No i cóż więcej trzeba, prawda? A tak za oknem właśnie wygląda. To jest korytarz. Tak wygląda łazienka. Moje kolory biało, niebiesko, szaro, beżowo. No i tak sobie przez miesiąc będę mieszkać. Będę korzystać z tej, z tej części mieszkalnej. I wejdziemy do kuchni zaraz, do części kuchennej. Chcę Wam to pokazać, żebyście zobaczyli właśnie, no wszędzie jest różnie. Wszędzie jest inaczej, no czasami podobnie. A tutaj jest część kuchenna. Te jabłuszka na kafelkach to są naklejki. Jest krzesło, jest stolik, mogę sobie wodę ugotować, cokolwiek.
No i mogę się nauczyć nazw ptaków. Hmm, czemu nie? Piękne ptaszki. No i tak sobie na razie będę mieszkać. Przez miesiąc czasu. No co, wakacje są? Jakieś tam są. Jeszcze za nie zapłacą, prawda? Czyli chyba nieźle. No, ja nie narzekam. Jak myślicie, podoba wam się? Może być? No to pa, pa.